Szczęśliwego nowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten oto bardzo ciekawy dzień, pierwszego stycznia, i zapraszam do materiału, w którym pokażę Wam, jakie gry udało się w zeszłym roku, w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego roku nabyć, kupić, otrzymać. Wszelakie formy tu wchodziły, ale raczej kupić. Byłem raczej tutaj, powiedzmy, w dużej części niezależny, ale kilka tytułów na pewno było od Was. Jedziemy. Na kanale na YouTubie Granie na Spontanie zobaczycie bardzo ciekawe rzeczy, które w drugiej połowie zeszłego roku trafiły do mnie. No jak widać, nie ma tego dużo. E, sytuacja była jaka była, ale też nie była aż tak tragicznie, bo nawet można powiedzieć, że e, dało się e, przeżyć i dało się między innymi tutaj znaleźć chwilę na to, żeby e, móc dla Was coś ciekawego pokazać. E, no i dobrze, moi drodzy, zacznijmy może od Segi i Nintendo, bo o, od tych platform będzie w zasadzie najmniej. Zakończymy prawdopodobnie na Microsoftie, bo znowu od Xboxa będzie tego najwięcej. Pierwszeństwo będzie miała tutaj Sega i Ecco the Dolphin na Mega Drive'a. Była to gra kupiona we Francji. Dałem za nią, teraz nie przypomnę sobie dokładnie, ale chyba dwanaście euro za nią dałem. Stan pudełka mógłby być troszkę lepszy, tu na górze i na dole, generalnie. Ale jest komplet, gra działa, przetestowana, może Wam gdzieś ją pokażę na jakimś live streamie czy gameplayu. W sumie gameplayów mi ostatnio brakuje, ale nie wiem, dlaczego się nie oglądają tak za bardzo. Nie wiem, co Was tak bardzo, nie wiem, no nie interesuje w gameplayach. Nie wiem dlaczego. Może wolicie streamy? Gameplaye czasami mi się lepiej nagrywa, wiecie, tak mogę się bardziej przyłożyć do materiału, a nie tak od razu w ciemno yy, nagrywać. No ale nic, napiszcie mi, co sądzicie o gameplayach i dlaczego tak słabo się to ogląda. Może tytuł w ogóle yy, jako gameplay już jest taki troszkę, yy, może jakoś inaczej to nazywać. Może wtedy będzie większa ilość osób. Wipeout na Sega Saturn. Mam tą grę na PlayStation, ale w niczym nie przeszkadza posiadanie wersji Saturn. Przynajmniej w tej materii jestem w stanie sobie zobaczyć, czym się różnią te wersje i powiem Wam szczerze, że na wersji Seg-, Segi Saturn lepiej mi się gra, dlatego że gra troszeczkę działa wolniej i mogę opanować pewne zakręty normalniej niż na Sony PlayStation.
Ale tak to jest komplecik i bardzo fajna odsłona, polecam oczywiście. Niezależnie od wersji, obie są bardzo dobre i tutaj nie widzę powodu, żeby dyskredytować, dyskredytować Sega Saturn, tak? Nie widzę problemu żadnego. Ok, i gry na Nintendo, no niestety tragedia, można powiedzieć, ale niekoniecznie. Dwie gry na Game Boya na pewno byłyby ciekawe. Dla Basi Jewel Master Cradle of Egypt, jeszcze za bardzo tam postępów nie ma, ale można tam sobie wziąć i podwójna instrukcja. Lubię takie rzeczy. Tutaj jedna i druga, nie? Może celowo pod, może celowo pod inne języki. Możliwe. Tekken trzy Prime Edition. Tak naprawdę Tekken sześć na P S P przeznaczony dla trzy D S a. Yy, no niestety nie miałem jakby troszkę pojęcia na ten temat, ale z drugiej strony no, jest w trzy D S ie. Yy, mieć taką grę nie ma dla mnie żadnego kłopotu, można sobie yy, sprawić, tak. No mówię, jestem raczej taki, jestem raczej swobodny w tych przekonaniach, że i taka, i taka wersja warto czasami wypróbować, ale nie masowo, bo można się potem nieźle naciąć. To chyba jedyny taki przypadek, gdzie mam grę, która jest w innej postaci, na inną platformę praktycznie, tylko troszkę lepsza grafika i ewentualnie jakieś inne bajery, ale generalnie sam trzon gry jest taki zbliżony do Tekkena sześć na P S P. Wario Land, Super Mario Land trójka z działającą bateryjką i bardzo fajną grą. Jeszcze nie odpalałem jej tak dokładnie, ale do kolekcji jak najbardziej i mój ulubieniec Wario, więc wariat pełną garścią. No i niedawno widzieliście Super Mario Advance, także zaczynam zbierać kolekcję Advance'ów. Dwójka, czwórka, e, dwójka, trójka i czwórka w natarciu niedługo. Także spodziewajcie się na dniach w tym miesiącu, prędzej pod koniec, e, tych, tych kolejnych odsłon, przynajmniej dwójki. Bez takich szaleństw. Dobra, to jak już tu mamy Sony, to może, może zacznijmy od Sony. Może od samego dołu. Rayman dwa, The Great Escape, Wielka Ucieczka. Bardzo fajna odsłona, polecam sobie każdemu sprawdzić. Chyba nawet ta instrukcja, co, co była, to ona chyba jest ona w takim stanie, jakim była niestety. Bo pewnie pamiętacie, że wymieniałem tą grę, bo niestety nie działała mi na samym początku. I to.
Tego nie skomentuję. Rosyjskie góry, to mnie dobija do dzisiaj. Cały czas mnie będzie dobijać. Dobrze, moi drodzy. Jednak gra od yy, widza, od mojego znajomego Marcina. Bardzo Ciebie serdecznie pozdrawiam. Finch. Intellivision Lives, The History of Video Gaming. Jest to zbiór kolekcji gier na konsolę Mattel Intellivision. Mało znana konsola, ponieważ ona pochodzi z lat przełom siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. To jest początek gamingu praktycznie. Możecie sobie wyobrazić, jaka tam grafika musi być. Ale jak na tamte lata, w porównaniu do konkurencji w postaci Atari dwa sześćset, na pewno robiło wrażenie i był to przełom graficzny, bo już pewne elementy przypominały bardziej no, obiekty, które już możemy lepiej zidentyfikować. Nie? Na przykład tutaj macie rekina, tutaj macie jakichś biegaczy, tu macie pewnie bokserów, tak, wrestlingerów i tak dalej. No i tak dalej, nie? Koszykarzy i hokejarzy. Także już troszkę lepiej to wygląda. Gra jest, nie jest jakaś rewelacyjna, ale jako taka powiedzmy, nie wiem, pamiątka z retro gier jak najbardziej może być, nie ma problemu. Całkiem ciekawy zbiór. Jak lubicie takie rzeczy, to polecam bardzo serdecznie. Burnout trójka Takedown. Bardzo fajna odsłona. Jedna z chyba najlepsza odsłona przez fanów tej serii oceniana. Tak mówiąc wprost. Destroy the Rules, niszcz zasady. I generalnie traktująca o rozwałkach, wyścigach i tak dalej, szalone jazdy. Zresztą niedawno mieliście okazję zobaczyć sobie Need for Speed'a Most Wanted dwa tysiące dwanaście i żywcem z, z tej serii z, y, zaimplementowano elementy takie jak właśnie częste wypieprzanie się na inne samochody, często rozwalanie się i to było widać po moich streamach, zwłaszcza że no niestety. Lewa gałka do, do naprawy w Xboxie. Strasznie mi jeździ sama. Scarface, The World is Yours. Szukam instrukcji do tej gry, bo niestety jej nie mam. Nie mam. Nie udaję, że, nie udaję, że mam, że schowałem. Nie mam naprawdę. Próbowałem szukać i niestety ciężko znaleźć, ale gra podobna do G T A odrobinę, na innych założeniach, na filmowej tak jakby licencji, ale warta, warta polecenia. Bardzo dobra, tak jak Ojciec Chrzestny z dwa tysiące szóstego roku. Naprawdę bardzo fajna gra, nie? Taka rozbudowujemy sobie e, interesy, mamy wolność wyboru, łazimy sobie po mapie i tak dalej. Także G T A pełną parą. No i Need for Speed Heat na PlayStation cztery. Najnowszy Need for Speed do tej pory. Za dnia się wozisz, nocą ryzykujesz. To już mówiłem na unboxingu z tej gry. Zamierzam sobie do tej gry wrócić.
przejść chociaż online'a w miarę. Zobaczymy, kto będzie chętny na online'a, bo będzie bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie z tej gry. No i też wypadałoby w ogóle chociaż trochę poprzechodzić. Nie? Tak by to wyglądało. Dobrze, moi drodzy. Teraz Xbox. Może zacznijmy sobie od, od dołu. Jedna gra tylko na, na pierwszego Xboxa, ale to nic. Burnout Revenge. Najwidoczniej zebrałem już w mojej kolekcji wszystkie szóstogeneracyjne Burnouty. Od jedynki, e, którego mam na GameCube'a, dwójkę mam na P S dwa, trójkę mam na P S dwa, a Revenge czwartą odsłonę mam na Xboxie. Za piętnaście złotych czekam na instrukcję, która ma do mnie przyjechać, bo zamówiłem sobie z Wielkiej Brytanii, zanim jeszcze był Brexit, więc mało zapłaciłem. Nie wiem tylko, czy faktycznie na wszystkie przesyłki będą te dodatkowe opłaty, czy e, tylko na większe gabarytowo przesyłki, czy rzeczy, no nie wiem. Mam nadzieję, że jednak będzie tak jak zawsze normalnie i bez, bez przesady, nie? Sądzę, że tak powinno być. Ok, od dołu, słuchajcie, jedziemy. Albo raczej od początku praktycznie, bo y, tego odrobinę było. Mm. A w sumie tu kolejność, powiem Wam, nie ma znaczenia takiego. Kinect Sports na trzysta sześćdziesiąt z Kinectem. Tytuł wzięty dla jaj, żeby cieszyć miskę i tym podobne. Nie wiem, kiedy się jeszcze uruchomi, ale mam nadzieję, że któregoś dnia na pewno będzie ten czas na uruchomienie tej gry. Zobaczmy. Dla Basi kolejny wstęp do coraz bardziej zwariowanych serii gier, czyli Band Hero. Bardzo mnie przerażają te gry właśnie tego typu, takie muzyczne, tam gdzie się udaje pawiana i tak dalej. Ceks w zeszłym roku był odwiedzany przeze mnie wręcz, bym powiedział, no troszkę notorycznie, no ale cóż zrobić, interesy to interesy. Także co kto lubi, nie? Dalej, moi drodzy, z Cexa. Tekkena szóstkę mi się udało wyrwać w premierowym wydaniu. Bardzo się cieszę, że się udało. Troszkę kosztuje cały czas. Jest taki, bym powiedział, bardzo kosztowny. Tych naklejek nie cierpię na instrukcjach. Nie wiem, po cholerę one są. Praktycznie bardzo ładnie zeszło. Pomału zdejmowałem tą naklejkę i sądzę, że dobrze jest, ale pozostał ślad. No nic. Będę z tym tak żył. Trudno.
Nieistotne. Za sześćdziesiąt złotych to jest przeciętna cena, pewnie gdzie indziej dałoby się za mniej, ale mieszkam tutaj i nie robię z tego powodu problemów. W Wielkiej Brytanii pewnie można by było kupić za mniej, ale nie jestem w Wielkiej Brytanii i yy, no wiecie, w Polsce to w Polsce, tam to tam, w Europie to w Europie. Kto kupił, ten ma, nieważne za ile. Ważne, że za pieniądze, które odpowiadały każdemu i nie ma co tak patrzeć już na te ceny, bo bardzo się zmieniają i to tam też różne rzeczy się dzieją. Pekin dwa tysiące osiem. Jestem zdrowo piźnięty i robię coś bardzo złego, bo ta gra była źle oceniona przez Bananowego Janka swego czasu, kiedy prowadził się na kanale i wiem, lubię igrzyska, lubię takie tam sprawy, będzie bardzo dużo bólu palców, tak, będzie bardzo mnie palec bolał, ale mam to w nosie. Lubię sobie robić takie wyzwania, bo mnie takie gry nawet śmieszą, a nie załamują. Załam-, załamuje mnie jednak co innego. I dwie gry od widzów. Prince of Persia dwa tysiące osiem, oczywiście z podtytułem tylko Prince of Persia, z podtytułem, z całym tytułem Prince of Persia, więc no tak to się ma, bez instrukcji, ale w wydaniu, mam nadzieję, polskim, tak jak mnie e, jeden z widzów tu upewniał, że jest. Nawet nie pamiętam od kogo, kurczę, jeżeli, jeżeli się przypomnisz, to sorki, ale no troszkę ten czas jednak jest nieubłagalny i mija za bardzo brzydko. I ostatnia gra e, od, e, o ile dobrze przypominam sobie, chyba od Dawida, Sonic the Coolest. Pozdrawiam Ciebie, e, Dawidzie z Redy, tak. Fajne miasto, nie byłem jeszcze dokładnie, ale może kiedyś wpadnę do Redy. W Wejherowie byłem, w Rumi byłem, ale w Redzie nie byłem. No wypadałoby odwiedzić, nie? Deus Ex Human Revolution albo Bunt Ludzkości. Nie spodziewałem się, że mnie ta seria tak troszkę będzie dotyczyła, ale w sumie R P G z tego rodzaju, taki troszkę na innej zasadzie. Nie do końca cyberpunk, ale można powiedzieć, że coś w tych, tych klimatach. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że się mi ta gra spodoba i rozłam ludzkości będę mógł sobie spokojnie ogarnąć na P S cztery, chociaż z tego co wiem, recenzję zebrała takie sobie, ale ludziom się generalnie podobało, nie? Więc wiecie, na recenzjach też, też nie warto się opierać, warto mieć swoje doświadczenie w tym i owym. Okej, także to myślę będzie rok, druga połowa dwa tysiące dwudziestego, niezbyt dużo gier, ale widać, że troszeczkę konkretniej. Yy, widać, że wolę mieć i jakość, a nie ilość, bo ilość to można sobie zawsze narobić, ale żeby to była jakość gier, nie wszystkie są aż takie, nie wiem, nie powiem jakie, jakieś tam y, świetne, każdy, każdy ma swój gust, ale jednak no y, Ale jednak no coś, coś tam na pewno się wybierze fajnego i na streamy, i na gameplaye jak znalazł. Yy, nawet nie, nie byłoby problemu, żeby, żeby na przykład najpierw zrobić z danej gry yy, gameplay, a później zrobić streama. Myślę, że to nie będzie jakaś zła kolejność. Jakieś tam pokazówki na pewno się pojawią. Także bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Co sądzicie? E, napiszcie, mm, jakie Wy sobie gry załatwiliście w drugiej połowie tamtego roku. Liczyłem od czerwca. W poprzednim filmiku liczyłem od stycznia do maja. Od czerwca do grudnia liczyłem tak mniej więcej, żeby mieć wyrównane szanse co do ilości gier i żeby nie było potem, że coś, yy, słuchajcie, przegapię. Ale jeszcze będzie druga część filmiku z cyfrowych gier i mam nadzieję, że dzisiaj się jeszcze z tym uporam. Spokojnie, moi drodzy, nie będzie żadnego gameplayu z Raymana, tylko pokażę wam gry, które no, w zeszłym roku udało się pobrać. Nie będzie ich dużo tak naprawdę, bo raczej mówię, tamten rok był taki troszkę skromniejszy w tej postaci, ale już wam mówię, jakie gry się udało skołować. Far Cry Classic, którego widzieliście na streamie, kosztował mnie niecałe cztery złote. Był w promocji w czerwcu, więc no, warto było wziąć. Między innymi też i dlatego, że mm, no, ciekawa to jest odsłona na pewno. Nie sądziłem, że taka seria mogłaby mnie zainteresować. No, widzicie, jaki dziwny jestem w tych rzeczach. E, gęsia skórka, bym powiedział tekstówka, przygodówka taka sobie, ale na trofea, jeżeli lubicie, czy na osiągnięcia, bezproblemowo nawet można zobaczyć na moim koncie, że się bardzo łatwo udało to yy, zrobić. Ok, i jeszcze dwie gry zostały, ale jeszcze ich nie uruchomiłem. Bankshot Billiards dwa. Jakoś nie wiem, lubię bilard w grach. Fajnie się w niego gra, tym bardziej dobrze się go gra w życiu prawdziwym, ale jeżeli nie ma okazji zagrać sobie, tak mówiąc zwyczajnie, no to gra jak najbardziej może być i tym bardziej nieruszona będzie Zuma. Też niedawno się ją udało ściągnąć i na razie po prostu jest, czeka na najlepszą formę, jeśli chodzi o to. Spokojnie, najwidoczniej coś z Elgato się działo nie tak i P S cztery nie została włączona, wyłączona prawidłowo, a ja ostatnio ją właśnie wyłączałem i było prawidłowo. Coś tutaj się najwidoczniej skiepściło w tej materii, nie wiem dlaczego, ale okej.
Jedyną grą, jaką udało mi się, już bateria padnięta, jedyną grą, jaką udało mi się nabyć w zeszłym roku, w drugiej połowie, to tylko i wyłącznie Streets of Rage cztery. Nie zaliczam między innymi, już mi tu, kurde, dziwne rzeczy wyskakują. Rocket League się nie liczy, jest to darmówka i raczej gry w takim sensie, że jeżeli są one tylko online, no to tak trochę średnio. Dostęp do niej jest oczywiście ograniczony. No i Streets of Rage cztery był w promocji za dobre pieniądze, dobra gra, dosyć długa, więc można sobie to oczywiście yy, ogarnąć. Wiem, że słabo, ale mówię, jakoś tak wyszło na razie, że nic ciekawego po prostu dla mnie yy, nie było w tym roku, no i tak to też wygląda. Jeszcze na ostatnią część tego filmiku pokażę Wam ostatnie już gry, które w tamtym okresie czasowym udało się zebrać, yy, zebrać, pobrać na P S Vita, jak i również. Yy, jako że w zeszłym roku byłem we Francji, więc jakąś, jakieś konsole przenośne mogłem sobie wybrać i jako że był też ten mały niedobór gierek na Vita, bo z tym ogólnym doborem to jest bardzo różnie, e, dlatego też Wam pokażę kilka z tych gier, które w tamtym roku e, udało się pobrać bez problemu. E, dużo będzie tu takich właśnie indyków, takich mało znanych tytułów, e, ale może przejdźmy od razu do rzeczy, żeby nie było później e, przedłużania. Więc tak, pierwsza gra na P S Vita, jaką pobrałem, to była darmówka Wynocha z mojego trawnika. Taka sobie gierka, bym powiedział, i ma jeden zgliczowany, jeden zgl-, jedno zgliczowane trofeum, które takie sobie jest i gra raczej szybko nie wróci do odtworzenia ponownie. Co tu się spodziewać po darmówkach. Następna gra, moi drodzy, Gravity tak nie liczę, ponieważ ja tą grę już miałem wcześniej na P S cztery. Możecie sobie zobaczyć moje konto, konto z P S N-a, że miałem wcześniej tą grę pobraną, więc tak jakby Gravity tak nie liczę, a po prostu sobie nadrobiłem tak jakby zaległości z, z tego, że po prostu ta gra jest uruchamialna do poziomu P S Vity, nie? Zresztą chyba nam, nawet mogę Wam na szybko pokazać. No tutaj właśnie dużo gier na Vita było w zeszłym roku.
O, proszę bardzo. Jest gra na P S cztery? Jest. Dobra. Przejdźmy sobie do zabawy. Więc tak. Licky, Licky, Liz, Licky, Licky, Liz, Licky the Lucky Lizard Lives Again. Boże, ten tytuł jest śmieszny. Też darmowa gierka i też bardzo ciekawa. Nie ma y, platyny, ale bardzo fajna. Taka dosyć łatwa. Fajna zręcznościówka, gdzie się jaszczurką można się przemieszczać w specyficzny sposób. A jaki to sobie zobaczcie. No Hero, no Heroes Allowed, No Puzzle Either. Taka niby darmówka. Tam są mikropłatności i tam też można dziwne rzeczy robić. Oczywiście też, no, to jest taki R P G bardziej, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak ta gra wyglądała, to e, śmiało możecie sobie zobaczyć. E, Wake Up Club się nie liczy, to jakaś dziwna aplikacja. Z Crazy Market też udało się pobrać. E, Kącik Malarski Plus też nie zaliczam za bardzo do gier, takie pierdoły. Norman's Great Illusion, też średnia gierka, ale łatwa platyna przynajmniej do zrobienia. Duck Souls, to pewnie widzieliście na e, streamie, o ile sobie dobrze przypominam. Tak, to było na streamie i to też była całkiem ciekawa gierka. Riddle Corpses X, troszkę takie animcowate, pikselowate, jakieś strzelanie do dziwnych rzeczy. Możecie sobie, no tutaj może wam mniej więcej nie pokażę, bo jakieś dziwne paniusie wyskoczyły. Tak, to normalne w tych japońskich tytułach. Takich tego rodzaju. Downwell. Bardzo trudna gra z, ze spadaniem w głąb studni. Bardzo trudna gierka i taka dosyć męcząca, bym powiedział. Jack and Jill D X, platformówka zwykła, jeden przycisk się używa i do widzenia. Super Destronaut D X, nic imponującego. No tak jak widać, praktycznie wszystkie gry, które pobrałem na Vita, to były łatwe w pucharkach, także no cóż, no. Musiałem podreperować sobie te troszeczkę zaległości z PlayStation, jeżeli chodzi o te trofea. No i Takotan, jeden z najnowszych gier indie na P S Vita. Strzelanka taka w miarę w stylu e, P C Engine, troszeczkę mega, słychać tam e, soundtrack miejscami przypomina instrumenty z Mega Drive'a i tak ta gra się mniej więcej przedstawia. Też całkiem łatwa platyna, tylko do ogarnięcia generalnie we własnym zakresie. zakresie. Także tak by wyglądała sytuacja z P S Vitą. To już wszystko, co mam Wam do pokazania na ten materiał. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie, czy na streamie, czy na filmie. No i dużo zdrowia przede wszystkim. I co tu jeszcze mówić? P S Vita więcej powie.